Cześć, tu Mateusz i dzisiaj opowiem Wam historię, która kompletnie zmieniła moje podejście do sprzedaży. Jakieś 2 tygodnie temu dostaję DM-a na Instagramie od Kasi. Dziewczyna prowadzi swoje własne coachingi, mentoringi, wydaje własne e-booki, ale chce jeszcze bardziej to rozszerzyć, chce, żeby to lepiej szło, że chce, żeby ta sprzedaż rzeczywiście lepiej szła. No i rozmawiamy o takim moim programie 3-miesięcznym mentoringowym za kilka tysięcy złotych. No i ten call, można tak powiedzieć, trwa jakieś pół godziny. Świetna rozmowa w ogóle, widzę, że jest zaangażowana, zadaje inteligentne pytania, mówi o swoich celach. No i na koniec ja mówię: Kasia, widzę, że program idealnie pasuje do twojej sytuacji. Jesteś gotowa zacząć? I słyszę wtedy takie magiczne słowa, które pewnie ty też słyszałeś nieraz. Mateusz, wszystko brzmi super, tylko muszę pomyśleć o tym. Odezwę się w ciebie w tym tygodniu, ok? I tutaj zrobiłem coś, czego nie robiłem albo bardzo rzadko robiłem w swoim sprzedażowym życiu. Nie odpowiadam. W ogóle. I przez 48 godzin jest taka kompletna cisza. Żadnego okej, czekam, żadnego jasne, bez żadnej presji, żadnego daj znać, jak będziesz gotowa. I co się stało? Tydzień później Kasia sama się do mnie odezwała, sama do mnie wraca, kupuje program i mówi coś, co mnie totalnie, totalnie zaskoczyło. Wiesz co, Mateusz? To, że nie zacząłeś mnie przekonywać od razu, pokazało mi, że naprawdę ci na mnie zależy, a nie tylko na pieniądzach. I wtedy dotarło do mnie, że przez wiele, wiele lat także ja robiłem to po prostu źle. I dzisiaj pokażę ci, dlaczego przestałem odpowiadać na pomyślę o tym i jak ta jedna zmiana może podwoić twoją sprzedaż. Błąd numer 1. Ok, odezwę się za tydzień. I zacznijmy od największego błędu, który popełnia 95% sprzedawców, albo może jeszcze więcej. Klient mówi, pomyślę o tym, a ty od razu odpowiadasz, no okej, super, odezwę się za tydzień, albo jasne, bez presji, daj znać, jak będziesz po prostu gotowy. Kurczę, no sam to robiłem przez lata i myślałem, że jestem taki, wiesz, nie pushy wcale, taki profesjonalny, ale tak naprawdę robiłem z siebie desperata. Bo co się dzieje w ogóle w głowie klienta, jak tak odpowiadasz? Jedna z tych trzech opcji. O, nie muszę się starać, już wie, że wrócę. Albo chyba nie jest taki pewny swojego produktu, skoro tak łatwo się poddaje. Albo jeszcze inna opcja, pewnie ma mało klientów, jak tak na mnie czeka. No i zobacz, przykład taki z życia. Moja klientka, nazwijmy ją Ania, robi network w branży suplementów. Przychodzi do mnie i mówi: Mateusz, słuchaj, kobiety non-stop mi mówią, pomyślę o tym, jak grzecznie czekam, czekam tydzień, odzywam się, follow-upuję, odpisują, no jeszcze nie podjąłem decyzji i znowu czekam i tak w kółko. I mam listę no z 30 kobiet, które myślą tak od 3 miesięcy, od pół roku, od roku. I ja jej pytam, a jak myślisz, dlaczego tak się dzieje?
No ona odpowiada, no pewnie nie widzą wartości. Mówię, nie Ania, dlatego że postawiłaś się w pozycji błagającej, czekasz na ich łaskę. I teraz popatrz na to z drugiej strony. Jak kobiety podejmują ważne decyzje, jak kupują kosztowne kosmetyki, programy coachingowe, dołączają do networku. No, idziesz na prezentację produktów, mówisz, pomyślę o tym. Osoba z zespołu mówi, ok, odezwę się za tydzień. Czy to zwiększa twoją chęć dołączenia? Czy myślisz, wow, jaka profesjonalistka? Nie. No myślisz, pewnie ma słabe wyniki, skoro tak łatwo się poddaje. Natomiast jak ktoś powie, rozumiem, to duża decyzja zmiany, mam jeszcze jedną dziewczynę, która jest bardzo zainteresowana startem, ale dam ci czas do jutra południa. Potem musiała skupić się po prostu na niej. I co wtedy? No czujesz presję, tak? Ale też szacunek. I teraz ta osoba wie, ile warta jest jej oferta i ta okazja. I nagle okazuje się, że twoja decyzja staje się realna. Nie masz nieskończenie czasu. Błąd numer 2. A co konkretnie cię powstrzymuje? I drugi popularny błąd, próba forsowania rozmowy. Klient, muszę pomyśleć o tym. No okej, a co cię konkretnie powstrzymuje? Może mogę ci pomóc z wątpliwościami. Na pierwszy rzut oka brzmi rozsądnie i brzmi dobrze, prawda? Identyfikujesz obiekcje, rozwiązujesz problem, a często w rzeczywistości robisz z klienta tak naprawdę swojego wroga. Bo pomyślę o tym często nie jest prawdziwą obiekcją. To jest sposób na zakończenie rozmowy bez żadnego konfliktu, idę i wysyłam cię na drzewo. A ty zmuszasz klienta do konfrontacji, do nazwania prawdziwego powodu. Może nie ma budżetu, ale się wstydzi. Może żona, mąż jest przeciw, ale nie chce ci tego mówić. Może po prostu ci nie ufa jeszcze i tyle. I teraz musi albo skłamać, albo powiedzieć prawdę, która jest totalnie niewygodna. No i zgadnij, co wybierze, nie? W obu przypadkach oczywiście czuje się źle. A jak ktoś czuje się źle w twoim towarzystwie, to nie kupi od ciebie. Kropka. I teraz zobacz, przykład. Moja klientka, niech będzie Ola, sprzedaje teraz coaching dla kobiet. I teraz odzywa się do mnie. Klientka mówiła przez godzinę, jak bardzo potrzebuje zmiany w życiu, jak coaching to dokładnie tego, czego szuka. No i na koniec muszę pomyśleć. Zapytałem ją, co ją powstrzymuje, zrobiło się niezręcznie, zaczęła się tłumaczyć, że budżet, że czas i wyczułam, że po prostu kłamie. No dobra, a jaki był prawdziwy powód? Tak spytałem. No tydzień później dowiedziałem się od wspólnej znajomej. Mąż nie wierzy w te coachingi wszystkie, tak? Myśli, że to ściema, ale ona wstydziła się po prostu mi o tym powiedzieć. Widzisz, zobacz, gdyby Ola nie naciskała, nie stworzyłaby tej niewygodnej sytuacji. Może dałaby sobie szansę w przyszłości. A tak, no klientka się po prostu wycofała, czuje się niezręcznie, nigdy nie wróci. No i błąd numer 3. Mam promocję tylko do jutra. I trzeci błąd to taka presja sprzedażowa. Pomyślę o tym, okej, ale mam promocję tylko do końca tygodnia. Dziś ostatni dzień, żeby załapać się na bonusy. Cena pójdzie w górę od poniedziałku.
No ludzie, wiesz, to jest tak, to może działać na takie osoby, które są bardzo rozgrzane, które są już w 80% przekonani, bo tak, ale na osoba, która musi pomyśleć, to jest trochę jak dolewanie benzyny do ognia. Bo jak ktoś mówi, pomyślę o tym, to znaczy, że nie jest jeszcze gotowy teraz na decyzję. A ty robisz co? Zwiększasz presję, zmuszasz go do decyzji teraz. A presja rodzi opór. To jest taka podstawa psychologii. Im bardziej ktoś pcha cię do decyzji, tym bardziej się opierasz. To taki po prostu nasz instynkt jest. I teraz historia z życia. Koleżanka chciała dołączyć do programu coachingowego dla kobiet. No i mówi, muszę pomyśleć. No a coach co? No rozumiem, ale dzisiaj ostatni dzień, early bird pricing, tak? Jutro cena idzie z 3000 na 4500. No i co zrobiła moja koleżanka? Myślała, okej, to jest manipulacja. Jak może podnieść cenę o 50% z dnia na dzień? Pewnie to scam po prostu. I wiesz co? Sprawdziła tydzień później, cena była nadal 3000 i straciła zaufanie. Nigdy nie dołączyła. Ale nawet gdyby była prawdziwa promocja, presja nie jest dobrą podstawą długookresowej relacji biznesowej. Bo co się stanie za rok, jak będziesz miał nowy produkt? Ten klient będzie pamiętał, że go zmuszałeś do szybkiej decyzji. Będzie ostrożny, będzie czekał na tak zwaną prawdziwą okazję. Co robię zamiast tego? To jest ta strategia ciszy. Ok? Troszeczkę obaliłem teraz wszystkie mity, to teraz konkretnie co robić zamiast tego. No i teraz strategia, którą nazywam ciszą złotego sprzedawcy. To są takie trzy kroki. Cisza przez 24-48 godzin. Kiedy klient pomyśli o tym, ty nie odpowiadasz wcale. Ani okej, ani jasno, ani bez presji, nic. Kompletna cisza. <laughs> Dlaczego to działa? Bo robisz coś, czego nie robi nikt inny. Wszyscy sprzedawcy od razu odpowiadają, ty nie. I w psychologii to nazywa się wzorce przerwania. Kiedy robisz coś niestandardowego, ludzie zwracają na to uwagę. Ale uwaga, to nie chodzi o obrażanie się, to nie jest jakaś pasywna agresja, to po prostu jest taka strategiczna pauza. Krok numer 2, wartościowy content po 24-48 godzinach. Po dniu dwóch wysyłasz coś wartościowego, ale nie o twoim produkcie. Może być to ciekawy artykuł związany z jego branżą, twój nowy post na Instagramie, link do podcastu, który może go zainteresować, jakieś case study innego klienta, tak? No i na przykład, cześć Ania, wiesz co, właśnie nagrałem odcinek o tym, jak zwiększyć zaangażowanie na Instagrama bez kupowania followersów. Pamiętam, że mówiłaś o tym wyzwaniu, może cię to zainteresuje. No i link masz, nie? I wszystko. Zero sprzedaży, tylko jest wartość, tak? No i krok numer 3, follow-up po tygodniu. I tydzień później pytasz się o coś zupełnie innego, nie o twoją ofertę. Hej, słuchaj, jak tam wyzwaniem z tym, co mówiliśmy na ostatniej rozmowie, udało ci się z tym ruszyć, z tym projektem, albo słuchaj, widziałem twój ostatni post, super kierunek, jak reagują w ogóle twoi klienci na nowe podejście. Widzisz, pokazujesz zainteresowanie nim jako osobą, nie jako potencjalnym klientem. I wtedy dzieje się magia. I teraz tak, dlaczego ta strategia działa? Odwrócona psychologia. To im mniej gonisz, tym bardziej stajesz się pożądany. To tak jak z najlepszymi coachami, mentorkami.
Ta, która jest zawsze dostępna, odpisuje od razu, błaga o uwagę, no wydaje się mieć mało klientów. Ta, która ma swoje granice, nie zawsze odpisuje, ma standardy, wydaje się taką być topową ekspertką. I sprzedaż działa podobnie. Numer 2 to jest pozycjonowanie się jako ekspert. Kiedy nie błagasz o odpowiedź, wysyłasz sygnał: jestem zajęty, mam innych klientów, nie jestem desperatem, a desperacki sprzedawca to jest słaby produkt. Pewny siebie sprzedawca to jest wartościowy produkt. No i powód numer 3, dajesz przestrzeń. Czyli większość ludzi mówi: pomyślę o tym, bo czuję po prostu presję. Nie ma czasu przetrawić informacji. Kiedy ty dajesz mu przestrzeń, może spokojnie podjąć decyzję i paradoks jest taki, im mniej presji, tym częściej klienci wracają. No i powód numer 4 to jest po prostu budowanie zaufania. Kiedy nie próbujesz od razu sprzedać, pokazujesz, że zależy ci na relacji, nie tylko na transakcji. A ludzie kupują tym, którym ufają. No i teraz tak, możesz to wszystko sobie spisać i radzę ci jeszcze raz odsłuchać po prostu ten podcast, radzę ci jeszcze raz to wszystko sobie przesłuchać. Spisz, zobacz, jak to działa, zobacz, jak ty będziesz się przede wszystkim o wiele, o wiele, o wiele lepiej czuć. No i cóż, zapraszam cię po prostu do następnego odcinka. Dzięki bardzo.